To jest moja żona. Córka.
I lecimy. Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my twoje, bo ja kocham
Oczy twoje do szaleństwa,
do do wieczora,
je, je.
Żono moja.
A to jest Masters?
Tak, no, Masters.
O! Ma fajną nową piosenkę, słuchaj, teraz wydał.
No.
Ona przyszła tutaj sama, z ochotą na szampana.
Ale to mnie to nie interesuje.
Ja jego piosenki bardzo lubię, śpiewam często.
Przerwałeś nam, nieładnie.
List do koperty często puszczam na streamach.
Nie lubię tego.
Koniec już był piosenki, tam się słów.
Nie.
Tak! Jessiczka, proszę o piosenkę Przez twe oczy zielone oraz pozdrowienia, dziękuję pięć kropka zero
O! Daję!
A teraz romantyk miał być.
zero
Lecimy, no jak?
Oczy zielone, dawaj!
Romantyk miał być, jest kolejka.
Ty tam,
Nie, bo to jest moja piosenka.
Nie!
A, to, to, fajna piosenka, to jest o mnie.
No.
To posłuchaj tekstu. Ja to- O Jezus!
Potem oczy zielone.
Głowa mnie boli.
Ludzie chcą.
Cicho bądź!
Mi jak zabolał, to wyrwała.
Pola sobie.
S. Dana, pamiętaj, że całe siano dla C B, jemu na jego streamie nikt nie wysyła, robi swojego, więc niech później nie żąda kasy od was trzy kropka zero zero
Moja
My z Krzysiem jesteśmy dogadani od początku, kiedy tu przyjechał.
Oczywiście, że tak.
Tu nie ma w ogóle tematu pieniędzy żadnego, bo to my sobie pomagamy na bieżąco, jak mamy kryzysy, się wspieraliśmy.
Włączaj!
Oczywiście, że tak.
Dobra, nie ma czasu.
Leci romantyk. I słuchaj tekst. Znasz to?
Nie.
I słuchaj, jak na winie.
Leszek z Grudziądza, pozdrawiamy z żoną szampańskiej zabawy życzymy trzy kropka zero
Dziękujemy! Wzajemnie!
Pozdrawiamy
zero złotych.
Bawcie się!
Grudziądz!
Wow! Romantyk!
Ty nie?
Ty. Romantyk! Romantyk!
Magika.
Romantyk! Romantyk! Romantyk!